Cześć, ja jestem Gadrin i jest dzisiaj ze mną...
Waldi, siemanko wszystkim.
No i kurczę, przez ten pośpiech, przez wszystko zapomniałem mojego nowego przywitania, czyli witam was bardzo kolejnie w serdecznym odcinku, no ale niestety tak to już się zdarza w życiu, niestety czasami <laughs> trzeba wziąć alternatywne drogi. A więc opowiedz może, na czym gramy, Waldi.
Gramy na Supercraft Brothers, tak? Brothers czy Bros?
Dokładnie tak.
Tak, Brother.
No, znaczy Bros to jest skrót od Brothers.
Aha, no to spoko. Oh, shit.
Ty kupo!
A, nie ma.
Nie!
<laughs> O!
Dlaczego mnie zabiłeś? Co ja ci takiego zrobiłem?
<laughs> Zacząłeś mnie bić.
Widzę, że kaktusem jesteś, więc trzeba będzie tutaj, kurczę, jakieś...
<laughs>
Nie wiem, ja ogólnie jestem słaby przeciwko kaktusom z tego powodu, z uwagi na to, iż jestem osobą, która wali z bronią białą, a właśnie kaktus jest słynny z tego, że zabiera... Kurczę, znowu zginę, nie?
Bije, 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 what? Dobra, zabiłem kolesia go.
Witamy, witamy. Czemu powiedziałem witamy? Nie pytaj. Dobra. Ile masz wow! Nie rozumiem, czemu on mnie bije z dystansu, jak mnie to wkurza, nie? Jest taki jeden koleś, który stoi i bije mnie z dystansu. Wkurza mnie to straszne. No i znowu zginąłem.
Wiesz co, zabiłem znowu kolejnego kolesia.
No nie, ja cały czas ginę, weź mnie nie wkurzaj. Zostały mi dwa życia.
<laughs> To jest jakiś VIP. On się rusza czy nie?
No i dlatego ma jakąś, kurczę, OP klasę, którą cały czas mnie zabija.
O, dedłem.
Zabiłem cię.
Aha, dzięki. <laughs>
No spoko, wiesz, jak to jest, nie?
Tak. O, jestem gdzieś na samym dole, kurczę.
To się nazywa... To się nazywa revenge. Ej, dawaj się teraz, dawaj sojusz i musimy zabić tego VIPa, musimy go zdegradować. Shane Denych, dawaj.
Okej, tylko gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Czekaj, chodź na sam dół, znaczy tak, nie wiem, na róże gdzieś tęczę. Co?
Co?
Nie wiem, <laughs> nie wiem, gdzie jesteś. O, tu jesteś, stój, odwróć się. Chodź tu.
No, jestem. Gdzie?
Nie bijmy się. Tu, za tobą, za tobą, za tobą, za tobą. Oj, fuck, zombie. Tu, Bigo, Garberek.
Ale cię nie widzę. A, jesteś chyba tu.
No jestem tu.
Tu jesteś, okej.
Nie! Wywalił mnie poza mapę. Zostało mi ostatnie życie.
Dobra, wywaliłem go poza mapę.
Okej.
Znaczy nie, tego Garberka.
No tak, ale nasz główny cel to The Shane Denchy, nie?
Wiem, wiem.
On jest OP. Musimy go zniszczyć i wygrać tą arenę. Musimy pokazać im naszą prawdziwą potęgę. Nie bij mnie, nie bij mnie, to ja jakby co za tobą. Gzy.
<laughs> O Boże.
Gzy! Gratuluję.
Tak.
Waldi, FDF, FDW, FTW.
O, jestem za tobą. Okej.
Dobra. O, Garberka już nie ma, teraz tego Shane'a musimy zniszczyć. Gdzie on jest? Za tobą!
Ej, nie bij mnie. Gdzie? O, on tu. Dobra, bijmy.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Na górze, na górze.
Na dole, na górze, na dole, wszędzie! On się, nie wiem, on multipluje się jakoś. Multipluje w ogóle. Nie ma to jak używać angielskich słów, żeby pisać polskie wyrazy, nie?
Tak. Chociaż się w ogóle nie zrozumiałem.
No dokładnie, no tak to jest już. Efekt uboczny angielszczyzny, że tak to powiem.
Zaraz zabił mnie.
Angielszczyzny. Nie.
Tak. A my go w ogóle...
Nie! Mnie też!
Aha.
Ej, ja już nie żyję. Ja umarłem.
Czekaj, mnie też pewnie zaraz zabije. Wiesz co?
O, jest, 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 jest.
Patrz na ciebie!
On ma mnie na...
Nie!
Boże. On ma mnie na dwa hity. Jaka...
No, on jest OP strasznie, zobacz, kim on w ogóle gra, jakimś nie wiem czym.
Nie mam pojęcia. Ale go walnął... Zepchnął go, zepchnął go. Jest!
No i spadł! Pięknie!
Jest, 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 jest.
4-1.
Przynajmniej jeden frag.
Dokładnie, dokładnie. Masz jednego fraga, gratuluję.
O, dziękuję, dziękuję. <laughs> Wiesz co?
No proszę bardzo.
Nie sądzę, że zdobędę więcej.
Ej, czemu on cały czas żyje?
Ale... No właśnie.
Ty go nie zabiłeś <laughs> nawet.
Ale niemożliwe, on spadł. O!
Ale wyskoczył.
O!
<laughs> Dawaj.
Gdzie on jest? Gdzie...
Zabij go.
Jest, jest, jest. Zabiję go, zabiję go.
Pięknie!
Jest! Jest!
Pięknie! Gratuluję. Kurczę, ten garberek mi ciągle wchodzi, jak chcę patrzeć w kamerę mi wchodzi.
Przynajmniej jeden teraz już.
No co za kupak. O, jest!
Aha i.
Koniec.
Dobra, zabił mnie.
No niestety, dobra. To my idziemy w takim razie na inną arenę i wracamy do was po przerwie.
Tak. No, witam, wracamy po przerwie, o Boże. Tak.
Okej, jesteśmy po krótkiej przerwie. I kim grasz, powiedz mi tym razem?
A gram tym razem z zombiakiem. A ty?
Ja tym razem gram postacią o imieniu Jeb.
Aha.
Więc coś czuję, że będzie overpowered ta postać. Taka OP trochę.
Wiesz co? Ja sobie kolejną wezmę taką, która w ogóle nieznaną mi. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Do trzeciej areny.
No to zobaczymy.
Dobra, jesteśmy.
Powodzenia ci życzę.
I nawzajem. I co, mamy sojusz, czy bijemy się?
Mam... Nie wiem, mamy sojusz. W ogóle czekaj, bo muszę zobaczyć, co to robi. Przywołałem kogoś, Jeb's Call i nie wiem, co się dzieje.
Dobra, zepchnąłem kolesia. Ładnie, ładnie.
No, on mnie próbuje zabić cały czas, ten Waldi.
Co?
Nie, sorry, Garberek, <laughs> sorry, pomyliło mi się. <laughs>
Dlaczego?
Ja to cię...
<laughs> O, ej, nie mnie.
O, kto to jest? Nie, ja ciebie nie biję, ja biję tego, o tutaj.
Aha, bo to jest ten pajac.
Właśnie, to jest ten pajac. Jest, zabiłem pajaca, co? Nie, no znowu spadłem!
<laughs> Ja też.
Mam 3 życia.
Ja też.
Ej, nie, musimy się teraz tak zjednoczyć, dawaj.
Na garberka, na garberka.
Czekaj, bo ja tu mam... Zrobiłem coś i... Patrz, co zrobiłem! Przywołałem smoka, zobacz, zobacz, to chyba ja to zrobiłem. A może nie?
Czekaj, bo biję tutaj tego...
Nie, ja tego nie zrobiłem chyba, ale nie, bo użyłem mojego kamienia i nagle smok się przywołał, ja nie wiem, o co chodzi.
Garderka. Garberka. Pomóż mi, pomóż mi.
Lecę! Uciekaj! Uciekaj! Nie, bo coś mnie od tyłu bije.
Zabiłem, zabiłem.
Pomogę ci! Nie, to ty mi pomóż, dobrze, wiem, ja zrobię, chodź.
Zabiłem go.
Bijemy tamtego kolesia, co rzuca śnieżkami, bo on rzuca śnieżkami na odległość.
<laughs> Bijemy tego kolesia, co rzuca śnieżkami, bo on rzuca śnieżkami.
No dokładnie, dokładnie, to jest jedyny powód, że dlaczego go zabiję.
Spoko.
Spadłem!
A mnie zabił chyba ten.
Ej, nie, nie, ja mam jakiegoś pecha do spadania, wiesz? Cały czas spadam i spadam, czekaj, muszę zabić tej... Jest! Udało się zabić go! Na razie masz najwięcej żyć, nie, nie żyć, nie zawiedź mnie, Waldi to ja, nie bij mnie.
Tak? Dobra. <laughs>
Gyzy.
O Boże. Nie, bo <laughs> zapominam o spacji dwa razy.
Gyzy! W tym momencie piszemy brawo Garberek.
Oj, sorry, sorry, to ty, sorry, sorry.
Nie walnąłeś mnie.
A nie, to Garberek. Sorry, pomyliło mi się.
Aha, tak. Teraz już będziesz przepraszał wroga, tak? Zobaczymy, co jeszcze się tutaj zdarzy.
Piszemy brawo Waldi, nie brawo Garberek. Ej, mi się mylą wasze niki.
No właśnie.
Sorry.
Dobra, jestem za tobą, jakby co, jestem za tobą.
Okej.
Idę ci pomóc.
Ej, wybaczysz mi, że tak mylę się, Waldi a Garberek?
Nie wybaczę ci.
Okej.
Porównałeś mnie z tym pajacem. Jest, zabiłem go.
Ej, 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 zostało nam po jednym życiu. Dawaj, bij go!
Nie, bo ja już spadłem.
Nie, nie! Dobra, to ja wygram tą rundę. Wierz we mnie.
Wygrasz, wygrasz. Wierzę w ciebie. Jest, brawo.
Nie, przegrałem.
Co?
<laughs> Garberek has won.
Aha. A mi się coś zlagowało. Nie mogę ten. Dobra, witamy. Boże, widzimy się w kolejnej.
<laughs> Witamy się. A to poczekaj, spróbujmy dołączyć bez pauzy. Chodź akurat tutaj, a nie, bo 3
Ale nie, bo mi się tutaj coś się z Minecraftem stało.
Okej, więc wracamy po przerwie.
Tak. Witajcie na kolejnej arenie. Razem z Gadrinem.
Witajcie na kolejnej arenie. Razem z The Waldi.
Oraz Garberkiem, który nie odstępuje nas na krok.
Dokładnie. Chodzi za nami, stalkuje nas, gwałci, co?
<laughs> Ja tego nie powiedziałem.
Nie no, tą atrakcję pozostawiam Waldiemu.
O nie, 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 nie.
Czemu?
Kto pierwszy zaczął? Kto pierwszy zaczął się do niego ślinić? No, no, no.
Ty?
Nie.
Ty?
Ja to pamiętam inaczej.
Czym grasz, powiedz mi, mój drogi przyjacielu?
Ja gram. Kogo ja wziąłem? Czekaj, kogo ja wziąłem?
Kogo ty wziąłeś?
A, Blaze'a wziąłem. Blaze'a.
Wziąłeś Blaze'a, no to widzisz, a ja zgadnij, kogo ja wziąłem.
Zgaduję, że Zombiego.
Zgadłeś, gratuluję. Wiesz, co wygrałeś?
Jej!
Ale wiesz, co wygrałeś?
1000 subskrypcji, hajsik z YouTube'a z całej twojej kariery.
Nie, chodź tu, chodź tu, szepnę ci na ucho, zejdź na dół.
Okej.
Chodź tu, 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 za tobą, tu, tu, tu.
Dobra, no. Mów.
Wygrałem. Wygrałeś. Wygrałeś.
Tak.
Wygrałeś dupkę Garberka.
Tak. Jest!
<laughs> Idź!
Chodź tu.
Idź! Lecisz! Pięknie! Dokładnie tak. Nie, dupkę jego wygrałeś.
<laughs> Nie. Dobra.
Dobra, już wszedł koleś, więc zaczynamy za jakieś 30 sekund, więc się przygotuj, ponieważ sojuszu nie mamy.
Okej.
Ej, ale czy ty teraz będziesz mnie błagać na kolana, żebyśmy mieli sojusz, bo jesteś taki słaby w tej grze?
Oczywiście, że nie.
Pff, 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 to zginiesz.
Będziesz... O, właśnie taka idealna mapa dla mnie.
Dokładnie, Cherry Growth.
Więc ja teraz sobie wygram. Tak na lajcie, bo przecież Gadrin nie umie w to grać. No, typowe.
No, dzięki. A kto cały czas ginie?
<laughs> No, Gadrin.
No i dobrze.
Taki jeden.
No nie podpalaj mnie, ty blazie.
O fuck!
O, teleportowaliście się gdzieś.
LOL. Jakieś...
Teleportnęliście się, bo on gra noczem. Haha. Patrzcie, padłeś, padles.
Nie ja.
I Waldi też, patrz, patrz, wszystkich pozabijałem.
Dobra, dobra.
Jestem w ogóle jakiś, kurczę, killing spree.
Gerberek!
Nie, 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 to było chamskie.
A to jest takie... A to jest ten efekt.
Nie, to jest chamskie. Tak teleportowanie kogoś do siebie, nie?
To jest ten... No. Ten notch jest głupi.
Właśnie.
Głupiak.
I ten garberek. Trzeba go zniszczyć, trzeba go spalić, zabić, zgnieść moją łopatą zniszczenia.
No lol, on mnie tepnął, spadaj stąd.
A mnie nie. On tepa tylko chyba dwie osoby na arenie. Ej, dawaj, musimy zniszczyć na początku tego nocza, musimy go w ogóle...
Dobra, spadł chyba, dzięki mnie.
Zostało mu jedno życie, a więc musimy go zupełnie... Czekaj! A to nie ty, to Garberek, sorry.
O, mam szkieleta tego. Ja jako szkieleta mam.
Okej.
Proszę.
Fuck, no, zniszczyłem się. Znaczy, zabił mnie. To ty go bijesz? Dobra, zabij go. Pomogę ci. Spadł!
A spadł, spadł.
<laughs> Dobra.
LOL!
Zostały ci dwa życia.
Tepnął mnie, tepnął mnie, tepnął mnie, już mam jedno życie.
No to... O.
Ale on zginął.
O. Ej, tak mi przykro, to prawda. Czekaj, pozbądźmy się najpierw tego Garberka, nie bijecie. Tam jest, widzę go.
Okej.
Poczekaj.
Czy ja tu był miecz.
Nie idź tak na jego atak.
Pomóż mi!
Okej.
A! Nie! Proszę, pomóż, pomóż.
<laughs> Teraz pojedynek mistrzów pomiędzy mną a Garberkiem. Znaczy mistrzów, no, mistrza i nuba, nie?
Okej.
Gdzie jest? Zabiliśmy się nawzajem! Ja zostałem jedno życia, mi dwa. Ej, kibicuj mi, widzisz mnie?
Nie. Jak tam wejść na tą mapę?
Nie możesz, musisz patrzeć <laughs> przez lustro, przez okno.
Aha, no to dobra, no to lukam.
Garberek! Pada! Padaj, Garberku. Nara, Garberek. Żegnaj.
Wygrałeś?
Nie, jeszcze nie, ale zaraz wygram. Jestem pewien!
No to jedziesz.
Jestem pewien! Nie, zginąłem!
O, szybko, póki mam mało HP.
Tak, tak, tak! Tak!
O, widać go, widać go.
Patrz, patrz na to, nie? Patrz na ten sukces.
O, tam na górze, na górę. A, dobra, widzisz go.
Dokładnie tak, widzę go, jestem tuż za nim, gonię go, jak na igrzyskach śmierci. Zabiję, zamorduję, bez żadnej litości, zniszczę go. Uduszę, wygrałem! Gadrin has won the game!
Jej!
Ludzie, słuchajcie, musicie mi teraz pogratulować. Bijecie brawo, Waldi.
Tak, bo to pierwszy i ostatni raz.
Waldi, gdzie jesteś? Waldi.
Już takich rzeczy nie będzie.
Waldi.
Tak?
Chodź tu, klaskaj mi. Chodź, robimy taką... Nie, czekaj, oklaskiwankę. Taka wiesz, takie, jak to było? Wiesz, jak się takie klapiesz i o rękę, klapiesz i o rękę, wiesz, co mi chodzi.
O panie. <laughs> Nie.
Dobra, nieważne.
Dobra, żegnamy się z Garberkiem.
Ile?
O, tutaj jest nasz kolega. Chodź tu.
To co, kończymy odcinek, mój drogi?
Tak.
A więc w takim razie...
A więc w takim razie spadłem.
A ty gdzie? Czekaj, bo tu Garberek.
A tu jakiś...
Co chce się pożegnać z nami. Chodź, Garberek. Ale nie, nie, zupełnie, to jest no, nieznajoma osoba, to nie było ustawione, co nie?
No, no. <laughs> Nie, przed odcinkiem ustawiłem, kazałem mu, żeby za mną chodził na każdej arenie.
Lol. Tak, tak.
<laughs> Dobra, ludzie, dziękuję wam bardzo, że oglądaliście. Zachęcam was do komentowania, oceniania oraz subskrybowania mnie, jak i Waldiego. Oraz do zaglądania na mojego fanpage'a. Nie wiem, czy Waldi ma jakiegoś fanpage'a, czy nie.
Nie mam jeszcze nie mam.
Także do mojego sklepu na kapselu, ponieważ hajs musi się zgadzać. I ludzie, dziękuję i do zobaczenia, miłego dnia.
Owszem.
Pa, pa!